E, no cześć. E, dla osób, które były zainteresowane i mówią, że to nic nie daje, proszę bardzo. Jest to uprawa rzodkiewki, która była zaściółkowana. Czyli posiana, na to poszła warstwa, nie wiem ile tu jest tej słomy, i wychodzi sama rzodkiewka. Czyli nie ma pielenia. Tutaj to samo, wyszedł sam koperek. No tutaj jest mój szczypior. Sałata też pięknie była zaściółkowana. A tu również w kłębie po posianiu była ułożona ściółka i wychodzi roszpunka i sama roszpunka, jak widać, czyli nie ma żadnego pielenia. Tu jest przygotowane. No tutaj jest w ogóle jakaś masakra. Wszystko pędzi. No i tak wygląda moja szklarnia kopułowa.